Skończyłem właśnie przed chwilą spotkanie z młodą osobą, młodym chłopakiem, który sam wyszedł z inicjatywą, że prawdopodobnie nie będzie miał sam zdolności kredytowej, więc chce przystąpić do kredytu razem z rodzicami. Jasne, jest to możliwe, że on będzie tylko docelowym właścicielem nowej, nabywanej nieruchomości, a przystąpi do kredytu razem z rodzicami, którzy pomogą mu ze zdolnością kredytową. Natomiast tu jest jeden problem, który możemy oczywiście przeskoczyć. To, że rodzice oczywiście dają temu chłopakowi dochód, bo otrzymują dochody z tytułu umowy o pracę, więc ta zdolność kredytowa powinna się zwiększyć, ale tutaj będzie trudność następująca, że rodzice mają już trochę lat. Mama ma już 58 lat. Stąd też zostały jej 2 lata do emerytury, a gdy wejdzie w wiek emerytalny, bank zakłada, że jej dochody spadną 40 czy nawet 60% w zależności od banku. Stąd też tak naprawdę ta zdolność kredytowa wcale nie będzie większa, ale może być pogrążona. Cześć, witam Was na kanale Hipoteczny Expert, na praktycznym kanale dla kredytobiorców. Ja nazywam się Antoni Małeta, jestem specjalistą do spraw kredytów gotówkowych oraz kredytów hipotecznych. Jestem z Krakowa. W tej serii filmów nagrywamy Wam informacje na temat zdolności kredytowej, co na nią wpływa i jak ewentualnie możemy ją podnieść. Natomiast konkretnie w tym materiale wideo dowiesz się na temat wieku kredytobiorcy, jak wiek wpływa na zdolność kredytową i poznasz praktyczne rozwiązania, co gdy, jak w naszym przykładzie z początku filmu, co wtedy możemy zmodyfikować, aby tą zdolność kredytową troszeczkę podnieść. Zatem zostań z nami do końca i zaczynamy. Ale zanim jeszcze przejdziemy do tych kalkulatorów, żebyście zobaczyli, jak wygląda zdolność kredytowa w oparciu o wiek kredytobiorcy, kliknijcie proszę lajka, postawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo pomożecie tym samym swoim znajomym, aby inni też poznali te praktyczne informacje, jak bank liczy zdolność kredytową. To naprawdę pomaga rozwijać ten kanał, docierać do szerszej grona odbiorców, którzy potrzebują też takich informacji. Na samym początku pojawia się pytanie, czym tak naprawdę jest ta zdolność kredytowa? Zdolność kredytowa to nic innego jak ocena przez bank Twoich możliwości uniesienia jeszcze nie obecnej raty, ale docelowej, przyszłej Twojej raty kredytu ze względu na budżet.
Czyli bank porównuje Twoje aktualne dochody, poziom tych dochodów oraz aktualne utrzymanie gospodarstwa domowego, wydatki i pojawi się tu nowe obciążenie w postaci raty kredytu. I bank chce ocenić, jaka jest różnica, czy jaka jest nadwyżka finansowa między dochodami a wydatkami plus ta docelowa przyszła rata, czy jest możliwość, czy bank ocenia tą możliwość, czy jest jeszcze ten bufor bezpieczeństwa, abyś mógł unieść tą docelową swoją przyszłą ratę. Tu, jeśli mamy dochody i wydatki w przypadku wieku kredytobiorców, tak jak wspomniałem na samym początku, skoro dochody mamy na tym poziomie, wydatki na tym, to tak naprawdę przechodząc w wiek emerytalny, w przypadku tej mamy, o której mówiliśmy, ma 58 lat, za 2 lata przejdzie w wiek emerytalny, to wówczas, ok, jeśli wydatki nawet się nie zwiększą, ale bank zakłada, tak jak wspomnieliśmy, w zależności od banku, obniżenie dochodów o 40 czy nawet 60%, wszystko w zależności od tego, jak i ile będzie urodzeń. Sami wiecie, jak ZUS oblicza, albo możemy to sprawdzić też na stronie ZUS-u, to są informacje oficjalne, w jaki sposób ZUS oblicza Twoją przyszłą emeryturę, ze względu na liczbę urodzeń między innymi, i Twoje dochody spadną o 40 czy 60%. Stąd też na razie ta różnica między dochodami a wydatkami wynosi tyle na 2 lata dla tej matki, ale jeśli ona przejdzie w wiek emerytalny, ta różnica będzie bardzo niewielka. Zatem bank ocenia, że może tej zdolności brakować, ale żebyśmy to zobaczyli faktycznie, realnie na przykładzie, jak ten wiek czy bliskość do emerytury ma wpływ na zdolność kredytową, zatem spójrzmy dokładnie na te kalkulatory, jak to wygląda w danym banku.
Spójrzcie, mamy tą przykładową mamę, rocznik 1966, czyli ma te 58 lat. Powiedzmy, zarabia jakieś 7 tysięcy na umowie o pracę. No i mamy syna, powiedzmy rocznik 95, on zarabia 5 tysięcy. I zobaczcie, co się wydarzy, jeśli przeliczymy sobie zdolność kredytową. Zobaczcie. Rzeczywiście mama pomaga, ale tylko na 15 lat. Faktycznie zdolność kredytowa z okresem kredytowania wzrasta na 467 tysięcy, jak zobaczycie. Natomiast na 192 jeszcze na 478 tysięcy, natomiast mama już wpada w wiek emerytalny, więc już od miesięcy 204 i dalej ta zdolność kredytowa znacznie spada, pomimo to, że bank zakłada, że ona przejdzie na emeryturę i jej dochody spadną. Więc jest sens rzeczywiście wziąć mamę do kredytu, ale przy krótszym okresie kredytowania, natomiast na dłuższy okres kredytowania ta zdolność kredytowa spada. W innym przypadku spójrzcie, gdyby, dajmy na to, sama jedna osoba brała kredyt, jak ona wpada w wiek emerytalny i zdolność kredytowa spada. Dajmy na to, mamy mężczyznę, który jest rocznik 80, Zarabia jakieś 8 tysięcy złotych na umowie o pracę i zobaczmy, co się dzieje przy zdolności kredytowej. Gdy mamy zdolność kredytową na poziomie, bierzemy kredyt przykładowy, dajmy na to 400 tysięcy, potrzebujemy 100 tysięcy wkładu, bo nieruchomość 500 tysięcy i na 360 miesięcy, na 30 lat, jak widzicie na 30 lat, to ta zdolność kredytowa jest na poziomie w jego przypadku 434 tysiące. 434 tysiące. Natomiast co się dzieje, gdybyśmy nieco skrócili okres kredytowania? 434 tysiące. Nie na 30 lat, ale potrzebujemy na 20 lat. Na 20 lat, patrzcie, zdolność kredytowa znacznie wzrasta, bo wzrasta nam już na poziom 501 tysięcy. 501 tysięcy. Więc tak istotne jest to, aby zakalkulować, złożyć odpowiedni wniosek kredytowy na odpowiedni okres kredytowania, ze względu na to, że czasami warto skrócić ten okres kredytowania ze względu na to, żeby nie wpadać w wiek emerytalny i wówczas zdolność kredytowa jest znacznie wyższa niż przy dłuższym okresie kredytowania. Jest to paradoksalne, ale warto rzeczywiście to konsultować i dokładnie przeliczyć.
Cóż zatem możemy zrobić, jak zmodyfikować, czy zwiększyć zdolność kredytową, pomóc sobie otrzymać kredyt hipoteczny, czy mieć odpowiednią zdolność kredytową. I tutaj mamy szereg banków, bardzo szeroki wachlarz, gdyż niektóre banki udzielają kredytu hipotecznego maksymalnie do 60 roku życia, do 65 roku życia, niektóre do 70, niektóre do 75, a jest jeden bank, który nie ma limitu wieku, czyli na przykład babcia 90-letnia, jeśli ma tylko bardzo wysoką emeryturę, może wziąć kredyt hipoteczny. Tak, babcia 90-letnia, jeśli ma dochody z bardzo wysokiej emerytury, może wziąć kredyt hipoteczny, ale tu w tej ofercie banku oczywiście bank ocenia ryzyko śmierci, czyli straty nie zarobienia na odsetkach, bo okej, bank zostanie zaspokojony z ubezpieczenia na życie spłatą, ale tutaj bank wymaga polisy na życie, która może być bardzo droga albo może być w ogóle nieuzyskana ze względu na to, że przechodzi się też badania medyczne. Ale mamy pewne spektrum, pewne rozwiązania. Jeśli zdolność kredytowa nie wychodzi, nie jest wystarczająca w jednym banku, ze względu na to, że bank udziela kredytów maksymalnie na przykład do 65 roku życia i ten przykład z początku filmu, gdzie pani 58 lat, mama, która chce pomóc synowi, 58 lat w takim banku może dostać kredyt hipoteczny na maksymalnie 7 lat, więc jest to zbyt krótki okres, więc tej zdolności kredytowej nie będzie, bo jest za krótki okres kredytowania. Ale jeśli złożymy wniosek do banku, który udziela kredytów do 75 roku życia, Albo nie ma tego limitu wieku, to możemy wziąć kredyt na 20 lat czy na 25 lat i ta zdolność kredytowa dzięki temu, że okres kredytowania jest bardzo długi, zdolność kredytowa będzie. Ale każdy przykład jest indywidualny, więc piszcie do nas, dzwońcie do nas, będziemy robić dla Was bezpłatnie analizę, będziemy dawać konkretne wskazówki, jak można wyjść z tej danej sytuacji. I to tyle na dzisiaj z merytorycznej wiedzy, którą widzieliśmy na kalkulatorach oraz z praktycznych wskazówek rozwiązań dla Was. Jeśli macie jakieś pytania, tak jak wspomniałem, piszcie śmiało, dzwońcie na telefon, piszcie maila, bardzo chętnie Wam pomożemy. Piszcie w komentarzach też, jeśli macie jakieś nowe pomysły, jakieś nowe case'y związane z tym tematem. Chętnie się nad tym zastanowimy, pomożemy, aby pozostała rzesza osób, które ogląda nasz kanał, również mogła znaleźć rozwiązanie dla siebie. A my widzimy się już w kolejnym wideo. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia. Cześć!